Cześć, z tej strony Przemek z doktor Tusza. W tym dużym pudle znajduje się urządzenie wielofunkcyjne, które idealnie odnajdzie swoje miejsce w firmie bądź też jakimś mniejszym biurze. Jest to dokładnie Brother D C P L dwadzieścia pięć trzydzieści dwa D W. Sprawdźmy, co znajduje się w kartonie. Zawartość pudełka wygląda następująco. Znajduje się tu między innymi startowy zestaw tonera z bębnem, instrukcja obsługi, kabel zasilający oraz dwie nakładki na panel sterujący w języku polskim i w języku angielskim. Zakładamy je dokładnie w tym miejscu. Z racji tego, że te rzeczy zajmują nam trochę miejsca, to pozwólcie, że zrobię szybkie porządki. Urządzenie wielofunkcyjne Brother D C P L dwadzieścia pięć trzydzieści dwa D W jest, jak możemy zauważyć, nieco większym urządzeniem, porównując do tych, które mieliśmy okazję sprawdzać na poprzednich odcinkach z moim udziałem. Jest to urządzenie laserowe, wielofunkcyjne, monochromatyczne, czyli drukuje, skanuje i kopiuje tylko i wyłącznie na czarno. Drukarka posiada niewielki, prosty wyświetlacz L C D, po którym poruszamy się za pomocą tych oto gumowych przycisków. Drukarka posiada również dwa podajniki papieru, jeden główny, potrafiący pomieścić do dwustu pięćdziesięciu arkuszy papieru A cztery oraz jeden dodatkowy na jedną stronę bądź jedną dodatkową kopertę. Płyta skanera znajduje się w górnej części urządzenia, jak w większości przypadków tego typu urządzeń. Producent informuje nas o szybkości kopiowania, jak i drukowania do trzydziestu stron A cztery na minutę, czyli całkiem niezły wynik. Jeżeli zastanawiacie się, za co odpowiadają literki D W w modelu tego urządzenia, to już Wam tłumaczę. Literka D odpowiada za duplex, czyli automatyczny druk dwustronny w tym urządzeniu. Natomiast jeżeli chodzi o W, jest to Wi-Fi, czyli możliwość bezprzewodowego połączenia się z tym urządzeniem. Drukarka pracuje na tonerach o dwóch różnych wydajnościach. Są tonery dostępne na tysiąc dwieście stron oraz tonery na trzy tysiące stron. Oba mamy dostępne w zamienniku na naszej stronie internetowej.
Z racji tego, że jest to urządzenie laserowe, nie ma tu problemu jak w przypadku drukarek atramentowych, że toner nam może zaschnąć. Więc jeżeli macie, planujecie jakiś dłuższy wypad na wakacje, możecie śmiało zostawić drukarkę bez drukowania. Po powrocie nic się nie stanie, nadal będziecie mogli spokojnie drukować. Podsumowując, myślę, że jest to jedno z tańszych, jeżeli nie najtańszych, aktualnie dostępnych urządzeń wielofunkcyjnych z funkcją duplex i Wi-Fi jednocześnie. Przy niewielkich kosztach eksploatacji, szybkim i cichym wydruku, myślę, że na spokojnie powinna znaleźć swoje miejsce w niewielkiej firmie bądź w biurze. To by było na tyle. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, napiszcie proszę w komentarzu. Poinformujcie nas również o tym, co jeszcze chcielibyście zobaczyć dodatkowo na naszym kanale. Odwiedzajcie nas na naszych mediach społecznościowych, na Facebooku, na TikToku, czy chociaż Instagramie. Do następnego razu, cześć!